Cześć, jestem Quantum, jestem znowu z Khaykerothem, Battlefield trzy Co-op, misja Exfiltration.
Tak. Ko.
Tym razem, czyli trzecia misja z kolei w całym koopie Battlefielda trójki.
Wow, ale, ale jesteś żółty.
Dlaczego? Jak to? A, pewnie... No tak, ty też.
Irf.
Będziemy starać, starali się przejść tą misję po cichu. Choć nie wiem jak, nie wiem jak nam to wyjdzie, ale no mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś uberfaila.
Tą pierwszą część przede wszystkim. Wow. I te, nie, nie, po cichu, po cichu, poczekaj.
Dobra.
Tak.
Dobra, dobra.
No, uważaj.
Dobra, otwieram drzwi.
Spoko. Poczekaj, to są dwa cele.
Ja biorę tego, ja będę brał tych po lewej. Nie?
Dobra, jak zawsze. No.
Dobra, trzy, cztery. Ładnie. Fajne, fajna jest ta misja. Jest jedną z, z, z tych akurat fajniejszych.
Strefniejszych. Tutaj uważaj będzie.
Dobra, dobra, pamiętam, pamiętam tego typu. A, tu, tutaj też jest dwóch. Dobra, masz czysty cel?
Na prawego.
Dobra, trzy, cztery. Ładnie. Tak powinno być cały czas. Dobra, tutaj, tutaj jest chyba kamerka, tak. Okej.
No.
I tutaj też chyba będzie kolejny koleś, dobra. Nie, jeszcze nie.
Będzie.
Nie, nie, nie. Tutaj będzie, tutaj będzie kamera.
Nie, za drzwiami.
Okej. Kolejna poszła. Dobra, i teraz ten za drzwiami będzie. Chyba ja go, ja go postaram się załatwić.
A to będzie jeden.
A, tylko wiesz, raz już jak to graliśmy kiedyś, to wiesz, to były takie sytuacje, że nagle ktoś w niego strzela i był nagle uber fail.
No były.
Dobra.
Uważaj na kamery.
Ja zdejmę kamerę, ty zdejmij typka.
No mów kiedy.
Uwaga, trzy. Ja najpierw zdejmuję kamerę, także uważaj.
No dobra.
Trzy, cztery. Ładnie. A jak fajnie strzelba się ułożyła.
No tak, fajnie.
Tylko że tak troszkę lewituje.
No, minimalnie.
<laughs> Czy tu teraz będzie ten najtrudniejszy moment? Zdjąć dwóch... Ta. Dobra, uwaga, ja szybko zdejmuję kam...
Moment.
kam... Chyba że ty chcesz zdjąć kamerę. Ja może postaram...
Ja mam, ja mam dobrego cela na dwóch.
Dobra, także ufam ci. Uwaga, trzy, cztery, kamera...
No.
O cholera! Zawsze w tym...
Minimalnie.
Zawsze w tym momencie po prostu failimy. Dobra.
Dobra, bierz.
Biorę...
Bierz ciężką amunicję.
Biorę... Biorę strzel... A nie, no kurde, strzelbę, strzelbę, czopku, strzelbę. Jeszcze dziękuję, że z jednym pociskiem.
Fuck! Ale zlamiłem ten kawałek.
No tak trochę.
Niepotrzebnie brałem tę strzelbę kompletnie. Dobra, dobra, dawaj chłopie. Nie gadaj, tylko dawaj. Okej, czyli było prawie tak, jakbyśmy chcieli, żeby było.
Mm, prawie.
No niestety, ja, ja jeszcze, jeszcze tej misji nigdy mi się nie udało przejść po cichu.
Czekaj, musimy na niego poczekać.
Nigdy.
A no prawie wyszło. Ale zawsze w tym momencie, nie?
Ale wiesz, prawie robi wielką różnicę. A mam nadzieję tylko teraz, że odzyskam moją czwórkę, bo to zawsze w tym momencie nam zmieniało broń.
Tak.
No, no, czy zmieni teraz? Come on. Czy może jednak nie? Tak, jest, dobrze.
Jest.
E, ja sobie zmienię, wiesz, podmienię sobie jedną broń na Dragunowa jednak. Dopóki...
Jednak?
Tak, bo jednak Dragunow się tutaj przydaje, żeby załatwić niektóre te cele. Szczególnie, że on jeszcze ma ten fajny celownik taki.
No tutaj jest... O, a ja mam G trzy A trzy.
No, no to ładnie. Jeszcze tylko ammo.
Z G, z G trzy A trzy tak mi się w B F-ie dobrze ciśnie. W multi mi się tak ciśnie.
A G trzy, A G trzy A trzy warto odblokować, bo, w multi, bo to właśnie jest broń do odblokowania w koopie dla szturmowca.
Czekaj chwilę.
Wow.
Muszę po, pobrać amunicję, a mi nie chce.
Nie, pamię- nie pamiętałem o tej rakiecie, tutaj prawie dałem się wpakować.
O. Wycofaj się lekko.
W każdym razie, co ja chciałem powiedzieć? G trzy jest bronią bardzo dobrą, bo jest y, dość mocne. To raz.
Jest najsilniejszy i najcelniejszy.
O, tym razem ja padłem. A jeszcze ten Humvee mnie rusza. Musisz mi pomóc. Musisz mi pomóc, co ja gadam. Jakim ja językiem strasznym mówię. Okej, jednak granie ze snajperką ma swoje wady. A, a to stamtąd mnie załatwił ten skubaniec. No, to teraz dostaniesz ołowianą kulkę od wujka. Co ja mam? A, od wujka, od wujka Saszy, bo to Dragunow.
Uncle Sasha.
A, znowu mnie zdjęli, pomóż. Jednak mój Sasza wcale nie pomógł.
Już idę. Ops, ja, ja też dostałem, dostałem.
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest. Gdzie są jeszcze ci skubańcy? Tam jest jeden na dachu, znaczy na balkonie. I dostał ode mnie w tej chwili ładnie.
A ja tam idę, pójdę prawą, ja prawą stroną pójdę.
Tam jeszcze z przodu stoją. A to kurde. Skubańcy! Ja pierdzielę, Khaykeroth, pomóż!
Ła!
To będzie kiepski materiał z mojej strony.
No tak trochę.
Tym razem jak w zeszłej rundzie ty padałeś, tak znaczy w pierwszej rundzie ty padałeś, tak teraz Quantum będzie padał.
No tak trochę. Cóż. Ja muszę się wycofać lekko.
Okej, ja tutaj staram się jeszcze ich wybić, o ile mi się to uda. Dobra, tamten z samego przodu zginął.
Mhm.
Ci w kanciapie tam prawie też zginęli.
Ja się tutaj szybko przesunę.
Zosta- A świetnie, przeładowanie akurat miałem w niego strzelać. Co za niefortunne. I jest, dostał, dostał. Możemy chyba... Nie, jeszcze jest tam jakaś Franca.
Wiem, widzę, widziałem. Ale dostał.
Forfiter jak... Tamten forfiter jak się chowa. Chyba dostał headshota. Tak, jedziemy dalej.
Ładnie dostał.
Teraz, teraz wam pokażę fa- O, <laughs> w ogóle nasze hamery nie mają tych drzwi. Ale teraz pokażę wam fajny bug w tej, w tej grze.
Nie?
Zobaczcie.
A no rzeczywiście.
Sta- <laughs> Stanę, so stanę sobie w tym miejscu.
Dziwne.
Zobaczcie, ten moment akurat też moim zdaniem wygląda zdziebka, zdziebko beznadziejnie.
Nie, epicko wygląda.
Ja w ogóle jeszcze sobie kucnę. W ogóle w tej chwili nie ściskam W jakby co do przodu.
Ja się... O. A mnie przerzuciło.
I patrzcie jak, jak rozwalam na, na klatę, biorę bramę. Nic, nic.
Z buta wiesz.
Zdam jednym strzałem wyłamuję zamek. A raczej moim hammerem wyłamuję zamek. Ale dobra, dosyć tego naszego poetyckiego kącika, pora się wziąć do walki. Gdzie jest...
E, najpierw snajperów z prawej.
Znowu jakieś R P G. Jak ja nie lubię R P G. R P G jest takie nubskie. Gincie wszyscy za strzelanie z R P G. Za tych wszystkich nobów, który, którzy w Battlefieldzie mnie zabili z R P G. No i... Aha, balkon. No nie! Po prostu no nie. Okej.
Już biegnę. E, pozbyłem się snajperów tylko.
Quantum znowu potrzebuje pomocy.
Daleko? Do zgonu?
Nie, jeszcze pół. Ale wolałbym, żebyś też nie zginął po drodze.
No.
Jakoś za, zanim dos- w ogóle y, jestem w stanie dostrzec przeciwnika, to on już wie, gdzie ja jestem. Giń! A przez ciebie, straszny człowieku, zginąłem.
A ładnie go tamte, tamtego akurat zdjąłeś.
<laughs> Nie, po prostu nie.
Co?
No zobacz.
O.
Ja zaraz rzucę tę snajperkę w cholerę.
Rzuć ją. A ja myślałem, że gdzieś więcej poszedłeś.
Nie, to jest snajpie, ale to najwyraźniej nie jest najlepszy. Najlepsze miejsce na to. Giń, niedobry człowieku. Zaraz cię tutaj zginę i nic ci nie pomoże twój kontenerek, biedaku, za którym się chowasz. Posmakuj sobie granatu.
Ła, zostałem z R P G. Czekaj, ja przelecę tam na drugą stronę.
A już widzę tutaj jednego typka.
Ła.
Załatwiłem na balkonie jednego.
A! A! Och. Minimalnie.
I zdaje mi...
No cholera, do Quantum.
<laughs> Bez komentarza po prostu. Bez komentarza to co było. Rozwalę sobie tamtą latarnię. Ona na pewno jest czemuś winna.
No ja nie przejdę, bo do mnie snajperzy nawalają. Nie wiem, nie wiem, czy nie, nie dobiegnę, nie dobiegnę.
No, a ja się nie pod...
Dobiegniesz.
Nie.
O, cholera.
Minimalnie. No snajperzy z prawej stronie.
No niestety. No niestety.
Ciśniemy jeszcze raz.
Dobra, spróbujmy w takim razie jeszcze raz, trudno. Czasami bywa, że trzeba misję przejść jeszcze raz.